Zebraliśmy się, Jan Bodakowski dla Sumienie Narodu. Jestem właśnie pomiędzy demonstracją polskich patriotów z Narodowcy RP, z Narodowego Świtu i z Ruchu Kontroli Wyborów, którzy przyszli bronić tutaj demokracji i konstytucji. Za mną są hordy pseudoobrońców demokracji, pseudoobrońców konstytucji, którzy nie znają konstytucji, nie znają demokracji. Polska konstytucja jednoznacznie stwierdza, że władza w Polsce należy do narodu i naród ją pełni bezpośrednio albo za pośrednictwem swoich przedstawicieli. A tymi przedstawicielami jest prezydent, Sejm, Senat. Ja nie głosowałem na PiS, ale to PiS ma legitymację demokratyczną do przeprowadzenia reform w Polsce. Ja jestem gotowy wesprzeć ten wysiłek przeprowadzenia konkretnych reform, obniżki podatków, likwidacji szkodliwych przepisów. Te hordy, które są za mną, chcą utrzymać stary system oligarchiczny, który jest korzystny dla finansjery, dla banksterów, a nie dla prawdziwych Polaków. Ja nie chcę, żeby Polacy musieli emigrować, ja nie chcę, żeby polskie dzieci były głodne i dlatego chcę zmiany w Polsce.
Brukselczycy, Brukselczycy, zakopiemy was w piwnicy! Brukselczycy, Brukselczycy, zakopiemy was w piwnicy!
A kto stoi za tą hordą tych wściekłych ludzi?
Brukselczycy, Brukselczycy, zakopiemy was w piwnicy!
Zapewne większość z tych ludzi przyszła tu z dobrej woli.
Brukselczycy, Brukselczycy, zakopiemy was w piwnicy!
Ja nie wierzę w te pieniądze. Ludzie myślą, że robią coś dobrego. To są biedni ludzie, którzy są okłamywani, wykorzystani i nie zdają sobie sprawy z tego, że działają na własną niekorzyść.
Miejsce lewicy na szubienicy! Miejsce lewicy na szubienicy! Miejsce lewicy na szubienicy!
To najlepiej było widać 2 grudnia pod Sejmem, kiedy lewicowa ekstremistyczna partia broniła Trybunału Konstytucyjnego, a ta lewicowa partia Razem głosi, że potrzeba w Polsce powszechnego ubezpieczenia zdrowotnego.
Miejsce lewicy na szubienicy! Miejsce lewicy na szubienicy!
Czy ten Trybunał bronił tego prawa konstytucyjnego?
Do chlewa! Do chlewa! Do chlewa!
Nie. Ta partia protestowała przeciwko PiS-owi, który chce wprowadzić te unormowania, który jest bardzo prosocjalną partią.
Do chlewa! Do chlewa! Do chlewa! Do chlewa! Do chlewa!
Po prostu ludzie w Polsce są nieświadomi i bardzo często działają na własną niekorzyść.
Volksdeutsche! Volksdeutsche!
To jest wielka praca dla nas, żeby przełamać tę taką kampanię kłamstw, która miesza tym biednym ludziom w głowie.
Volksdeutsche! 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 Volksdeutsche!
Czy nie wygląda to czasem na zamach na demokrację?
Volksdeutsche! Volksdeutsche!
Raczej zamach, a nie obrona demokracji.
Volksdeutsche! Volksdeutsche!
Co nie zachowują się.
Oni są przeciwnikami realnie demokracji i mówią to szczerze. Uważają, że decyzje Trybunału Konstytucyjnego są ważniejsze od decyzji obywateli. A to obywatele, naród są suwerenem w Polsce. Demokracja polega na rządach obywateli, a nie na rządach sędziów. I oni nie rozumieją podstawowych spraw. To jest po prostu totalna ignorancja. Jest też taka kwestia, że my tu mamy, myśmy mieli taki przykład. Przed zaborami chciano wprowadzić w Polsce konieczne reformy. Targowiczanie pojechali do Rosji, do carycy z prośbą, żeby nie dopuściła do tych reform. I sprowadzili do Polski rosyjskie wojsko, które utopiło potrzebę zmian, taką rewolucję w krwi.
Mówicie no pasaran.
A
Francisco Franco powiedział kiedyś
teraz ci ludzie sprowadzają do Szczecina Niemców i też odwołają się do cudzych krajów. A to nie Niemcy, nie Rosjanie mają decydować o tym, co jest w Polsce, tylko Polacy mają decydować o tym, co jest w Polsce.
Jak wiemy, media są w większości niemieckie w Polsce. Czy nie jest czasem to właśnie skutek tego, że media są niemieckie i mózgi są wyprane bez namacania?
Powiedzmy sobie szczerze, niewątpliwie trzeba wprowadzić przepisy, które będą ograniczały monopolizację mediów w jednym ręku zagranicznym, które będą promowały polskich przedsiębiorców w Polsce. Moim zdaniem dobrym wzorem dla tego, co się powinno stać w Polsce, jest Viktor Orban i te reformy, które wprowadza. Mam nadzieję, niestety PiS nie jest tak radykalną partią jak Fidesz. Mam nadzieję, że te protesty pokażą PiSowi, że Polska potrzebuje radykalnych reform i że nie można, że z nimi się nie da dogadać. Oni nie szanują wyborów demokracji. I dlatego my musimy w obronie demonstracji, konstytucji przeprowadzić takie zmiany, jakich chcą Polacy.
Trochę nas tutaj mało, a jak widać ich jest dosyć sporo.
Ich jest dużo, nas jest mało. Jest też prawda, że ludzie, którzy chcą przyjść do naszych demonstracji, są zablokowani. Niemniej wybory są jednoznaczne. Na pewno jest ich 100 razy mniej niż było demonstrantów na Marszu Niepodległości. Kryterium uliczne, Marsz Niepodległości, myśmy wygrali.
Dziękuję.